Siemanko, z tej strony Albert Długoszewski na kanale Świat Sportu na YouTubie. Witam Was serdecznie. Zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału, bardzo nam to pomoże w jego rozwoju, klikania w dzwoneczek, tak żebyście byli zawsze na bieżąco z naszymi materiałami, no i komentowania, tak żebyśmy mieli z Wami kontakt, żebyście udzielali nam jakiegoś feedbacku, tak żebyśmy mogli się zmieniać i budować na, razem naszą tutaj społeczność i odpowiadać na Wasze zapotrzebowanie, bo to jest najważniejsze, tak? No i e, króciutki filmik, e, co dalej z Marcinem Wrzoskiem? No bo e, jest e, takie pytanie, nie? W sensie e, ja tutaj przytoczę po prostu wypowiedzi tak e, pana Kawulskiego i pana e, Martina Lewandowskiego z K S W. E, najpierw Kawulski, później e, Lewandowski. Lewandowski chyba e, wczoraj powiedział, że jak e, Marcin Wrzosek przegra z Kasjuszem, to nie ma już czego szukać w K S W. I czeka go albo długi rozbrat z federacją, albo zamyka mu drzwi. No i teraz pytanie brzmi, co, tak jak już zadałem, co dalej z Marcinem Wrzoskiem. No, jeżeli wygra, to chyba yy, no nic, no. E, on twardo obstaje na konferencjach, zarówno na face to face, rzuca wyzwania na lewo, na prawo, tak? Najpierw Kasjusz, później Polak, jeszcze e, pan Mściwujewski się pojawił po wczorajszym face to face, gdzie tam e, Wrzosek zadymiał. No ale co z powrotem do K S W? No, chyba jedyna opcja, tak? E, że musi wygrać z Kasjuszem i wtedy będzie miał szansę. Przypominam, że Polish Zombie to jest były mistrz K S W. No i tutaj, wiecie, to, to jest jeden jakby taki trybik w maszynie e, akurat dotyczący tej sytuacji, natomiast warto na nią spojrzeć w bardzo szerokim kontekście. No bo to już jest dru- trzecia osoba z przeszłością w K S W, która pojawiła się na Fame M M A. Norman Parke bił się w K S W, miał bardzo mocne walki z Gamrotem chociażby, z Borysem Mańkowskim. Borys Mańkowski również pojawił się w Fame M M A. No i teraz trzecia gala i Marcin Wrzosek, mistrz, były mistrz. No i to jest, wiecie, to jest właśnie ten szerszy kontekst. Że jakby Marcin Wrzosek to jest jedno, no. Jak wygra, to pewnie się nic nie stanie. Sam zapowiedział face to face walka na przetarcie przed powrotem do walk stricte sportowych w K S W. Natomiast jak przegra, no to włodarze z K S W no nie są chętni. No i wiecie, Jeśli mnie pytacie, no też bym, w sensie będąc włodarzem organizacji stricte sportowej, na przykład, nie wiem, tak, Albert Długoszewski, szef U F C i na przykład e, Masvidal e, przyjeżdża do Polski na walkę z Kasjuszem, przegrywa. No nie witam go e, z szeroko otwartymi ramionami, nie jestem jakoś tam szczęśliwy jakby z tego powodu, bo no, pytanie brzmi, po co zawodnicy, którzy hardkorowo, zawodowo trenują, e, mieliby wracać do mojej walki, do mojej gali, do mojej federacji, po tym jak przegrali z kimś, kto jest weekendowym fighterem i jest znany ze swojego sposobu try-, trybu życia, który no nie jest najzdrowszy na pewno, jest bardziej melanżowo-imprezowy. No ale to jest, wiecie, to jest właśnie, tak jak powiedziałem, jeden z tych elementów, bo warto spojrzeć na szerszą perspektywę i o tym w ogóle będzie, e, też cały film, dlatego zachęcam Was do sprawdzenia innych filmów na naszym kanale. E, no co, co dalej z tymi, jakby wiecie, e, z tym przypływem zawodników, tak? Z tym, że sportowcy zawodowi pojawiają się w, pojawiają się w federacji freakowej. Jak w ogóle zapatrują się na to, bo ktoś z tego czerpie korzyści, tak? E, Fame M M A, no i sami zawodnicy, a chociażby K S W, no nie powiedziałbym. A fakt jeszcze tego, że na przykład mistrz K S W zostanie zweryfikowany, na przykład, bo Kas-, jeżeli Kasjusz wygra tą walkę, to źle świadczy o federacji. Ja myślę, że pan Kawulski i pan Lewandowski jako, e, bardzo dobrzy, sprawni biznesmeni, e, mają świadomość tych, e, jakby rzeczy, no ale właśnie, e, tu akurat, żeby zamknąć klamrą temat Polish Zombie, e, właściciele, e, K S W, włodarze powiedzieli, że raczej nie ma czego szukać Marcin, jak przegra z Kasjuszem. Sam, e, Marcin wypowiedział się na konferencji, że on sam się by zwolnił z K S W, gdyby przegrał z Kasjuszem. Jednocześnie szuka już innych wyzwań w Fame M M A. Natomiast tutaj na górze powinien Wam się pojawić link właśnie do, e, filmu, gdzie rozmawiam o tym, co dalej z Federacją K S W, bo to jest jakby bardzo ciekawy temat. Dziękuję Wam bardzo za obecność na dzisiejszym odcinku. Klikajcie w suby, e, klikajcie w dzwoneczek, piszcie komentarze, co myślicie o tym wszystkim, co myślicie o, e, również tym wideo. No i do następnego. Trzymajcie się.